Cześć, z tej strony Anton, witam was w kolejnym odcinku gameplaya do gry Farming Simulator 17. Dzisiaj znowu w takim składzie, jaki był dwa odcinki chyba do tyłu. Jest ze mną Urban,
Cześć.
no i Janko.
Siema.
W sumie tutaj na tej farmie nie mamy zbyt dużo do robienia. Tak naprawdę tam mamy rzodkiew oleistą, ale już wiem, że Alek chce zrobić tą rzodkiew oleistą. Tak więc zrobimy to w następnym odcinku. W następnym odcinku będziemy kupowali prawdopodobnie owce i nowe pole. A dzisiaj pojedziemy sobie do lasu. Chcieliśmy generalnie sprawdzić, jak to wygląda, bo jeszcze, panowie, jeszcze w ogóle nie używałem pociągu i chciałem zobaczyć, jak to wygląda z pociągiem. Sprzedaliśmy ostatnio z Jankiem większość naszego zboża, tak więc chyba dzisiaj zrobimy sobie drzewo, bo generalnie mieliśmy niezłą zabawę przy drzewie w ostatnim odcinku, tak więc pojedziemy sobie z drzewem. Tak więc tak, tutaj Urban, weź sobie tego New Hollanda. Podczep, tylko pamiętaj, żebyś ciężar podłączył.
Dobra.
Odczep tą przyczepę, no. A Janko, ty tam już wiesz, na Maplefield Mill sobie jedź tam, wiesz?
Mhm.
Wiesz, gdzie jest ten pociąg, nie? Bo tam jest w cholerę drzew.
Dobra.
Zresztą na tym farmtechu to masz tam ten.
Albo...
Drzewo jest jeszcze.
No, pociąłem je. Żeby nie...
Pociąłeś się?
Tak.
No, w ostatnim odcinku właśnie zauważyliśmy, że ten, że tam jest kłoda. Dobra.
Janko, poczekaj.
Ja sobie tu obejrzę te pole.
Ja pojadę 20.
Dobra. Dobra, trzeba ścisnąć.
No, ciśnijcie tam. Ja tu sobie jeszcze obejrzę te pole. Co tutaj trzeba będzie? No to już można chyba nawozić. Wydaje mi się. A wy próbowaliście z tym bugiem? Czy tylko u mnie tak chodzi?
Ale że co?
No z tymi misjami.
Nie, nie sprawdzałem jeszcze u ciebie.
Ja też.
No dobrze.
Ja nie robię misji w ogóle, nie wiem. Jakoś tak cały czas na MP gram z Jankiem.
Aha. A, no to możesz nie mieć czasu nawet misji zrobić. Panowie sobie jadą tam, a ja się od razu tam tepnę, rozejrzymy się. A w sumie to pociąg chyba będę musiał odpalić.
No, przyjedź pociągiem, bo chciałem sprawdzić.
Tylko wiesz co, ja mam chyba pociągi wyłączone, muszę je włączyć.
No, włącz, bo właśnie chciałem się tepnąć i nie.
Teraz zobaczymy, czy ja się mogę tepnąć na pociąg jakiś. O, jestem. Tylko nie wiem, czy to jest ta linia. To chyba jest ta druga linia. O, to ja tam podjadę pociągiem pod tą stację.
No.
Ona w sumie jest chyba niedaleko, tak mi się wydaje. Nie, teraz będę jechał z drugiej mańki. I w sumie tutaj będziemy mogli te długie kłody wrzucać, bo na tym wagonie mamy taki jeden wagon tutaj na drzewo. I tam generalnie te najdłuższe kłody będą szły na wagon. Te mniejsze, jakieś cieńsze kawałki to będą szły na przyczepę. A to już chyba tu? Nie, to jeszcze dalej.
Ale wszystkie drzewa tam mamy wyciąć, co tam są, faktycznie.
Nie wiem, zobaczymy, ile tych drzew będzie tam i ile będziemy mieli czasu, żeby to zrobić, nie?
O, dobra.
Jak wyjdziemy z czasem.
Niech ktoś tam kontroluje czas, bo ja generalnie mogę nie ogarnąć tego tematu.
3 minuty.
Ale nie, no, ale... O, już jestem. Tu jest chyba tu. Czekaj. O, bo tu się hamuje długo. Ja! Będę musiał cofnąć. A w ogóle jak to w środku wygląda? A.
Dość dopracowany mi się wydaje, te pociągi.
No, w sumie kurczę nawet... Tylko że wiesz, że tutaj nie ma żadnych animacji, żadne wajcha się, nic...
No.
Ani nawet tych. Nawet, wiesz... Tutaj ani nic nie, te zegary nie pracują, szkoda. Tu jest jakiś monitor, można by to było jakąś kamerę cofania czy coś tam wstawić. Jest jeszcze rzecz, znaczy wiesz, to już jest fajne, ale jest jeszcze kilka rzeczy można by tutaj zrobić w tym.
Znaczy moim zdaniem w farmingu już takie coś robią, to takie pulpity czy coś, to mogli dać by na przykład w takim holmerze dużym kamerę cofania, nie?
No.
No, bo kamery na przykład na róże, coś takiego, jak jest ten duży New Holland Combine, nie? To one mają takie.
Ale wiesz co, bo miałem takie wrażenie, że Holmer w ogóle nie został ruszony od 15, nie wiem. Ja dużo na 15 nie jeździłem, a tutaj miałem jedną miskę, sorry, miskę, jedną misję na Holmerze, wiesz, tutaj i tak sobie patrzyłem, że mówię, no taka maszyna, a w środku tak nie za bardzo jeszcze. Dobra, ja sobie tutaj zaparkowałem tą przyczepę, ten wagon, jaką przyczepę? Wagon także na tym podjeździe, tak więc tu będziemy mogli wrzucać. O, już chyba dojechaliście, bo słyszę was.
O.
No dobra, Janko już tutaj dojechał. Urban jest ready. Zobaczcie, ile tutaj jest drzew. Tutaj mam ten wagon już przygotowany elegancko, tak więc Urban będzie wrzucał na ten wagon, ale takie dłuższe takie kłody, tylko że trzeba będzie obczaić na jaką długość między innymi.
Dobra. A to tu jest takie stare drzewo, ja bym nie chciał.
Wiesz co? Zetniemy, nie, zetniemy jedno drzewo na miarę, żeby wiedzieć w ogóle jak na jaką szerokość na ten wagon, wiesz, wrzucać, nie?
Mogę ciąć?
No tnij, wszystko co tutaj dookoła jest, możesz ciąć.
O, no razem możemy coś. Dobra, to wiem. Ale tego bym nie ciął, bo patrz, one się obali na pociąg.
Które? Gdzie ty jesteś?
Te tutaj. Albo tutaj bym zaparł turem. Tutaj właśnie. Bo ona jest krzywo, widzisz, jest po skosie.
No, no widzę.
To ja bym zaparł turem z tamtej strony, żeby się nie obaliło na przykład na pociąg. Albo zostawimy je.
Bo ono jest takie krzywe, że się powinno przewrócić, ale wiesz jak to w farmingu, przewróci się w drugą stronę. Weź zaprzyj go turem, ale z drugiej mańki.
To Janko będziesz trzymał, nie? A ja utnę.
O, o.
O, na przyczepę. A prawie się walał na przyczepę.
Uff.
Ja to szybko.
Chodź.
Albo dobra. Czekaj, to ja będę trzymał to drzewo, żeby się nie obaliło.
Ty, mam dwóch Urbanów znowu. Janko, widzisz go?
Czekaj, to...
Ja teraz, no.
No, dobra. <laughs> Dobra, to ja sobie tutaj...
To czekaj, jeszcze nie tnij, żeby się nie obaliło na mnie.
A, tu już ścięte jest, ja tu zobaczę tą operację, jak wy to robicie.
Dobra, wal.
No, wal.
Okay.
No, spokojnie możesz ściąć, on już ma zaparty ten traktor.
Poszło?
Wyciąłeś?
Chwila.
No już ścięte, dobra, pchnij.
O, leci.
Elegancko, panowie, to mi się podoba. To pomyśleliście, elegancko. Tu jeszcze jest też takie jedno, ale tamto może spaść nawet na tory.
No.
Elegancko, a tu będzie potężna, tu będzie potężna sztuka. Janko, weź go tak, no, jak gdzie go, w jaki, no jaki, czekaj, jak go tu przyciąć?
Takie mi się wydaje, że będą dobre.
No to ładuj tutaj, no. Czekaj, no, zobaczymy tutaj. I gdzieś w tym miejscu podejrzewam. W sumie tu wiesz, całe drzewo pójdzie na wagon, bo ono jest takie duże, nie? Czekaj.
No, grube. Ogólnie. Co tutaj jest małe, co ja...
No dobrze, tutaj przytniemy. I z tego będą trzy. Dobra, to już spróbujcie wrzucać to na ten wagon. Elegancko, widzicie? Nie trzeba jakiegoś... Weźcie tego.
O.
Poczekaj, ja odjadę tym case'em, bo on tutaj będzie przeszkadzał jak przy wrzucaniu tego.
No nawet dłuższe mogą być.
Patrz, jaki silny jestem.
Patrz, nawet dłuższe mogą być, ale to... No dobrze.
No, dobre będzie te. Jeszcze pasami można spinać.
Ale tu są generalnie takie zdrowe, duże drzewa. Ty, widzę, że lewitujesz. Ty, a weź... Ty, weź wyjdź na to. Zaraz zobaczymy, ty, bo... Ja chcę zobaczyć, jak to wyglądało, czekaj. Ja pamiętacie w tym poprzednim odcinku, co ja, kurczę, lewitowałem. Weź...
Lecę.
O, no weź, Janko. A nie, nie można.
<laughs> Zabrał mi to.
<laughs> Ja nie zabrałem kłody.
A nie, bo to musi być taka kłoda, którą w stanie jesteś... No podnieś. Nie o, ale nie, ty...
Ona jest trochę za ciężka.
Wiesz co, przetnij ją, no. No dobrze, i wstań na to. Nie, wiesz co, musisz być chyba na środku, bo ona ci ucieka. Musisz stanąć...
Patrz, lecę do przodu.
<laughs> No weź no, a teraz spróbuj się podnieść. Wiesz co, ona ci ucieka spod butów, jak gdyby. O, poczekaj, Urban. <laughs>
<laughs> Ja sobie włączę pierwszy bieg. A nie, bo nie masz tego. Myślałem, że... O, leciałem.
No, ale nie, wiecie co, ja to wysoko poleciałem, a wy tak... Ale można, co?
Ale...
<laughs> A może z boku tak trzeba, pod kątem właśnie.
Ja chcę lecieć! <laughs> Ja nie wiem.
Nie. Poczekaj, tu jest taki krótki kawałek, na tym krótkim kawałku.
To weź ty, zobaczymy jak... Ja chcę zobaczyć, jak ty to robisz.
Podnoszę się? Nie.
Nie. <laughs> O, lecisz, ale pomału.
Pomału, nie?
Nie.
Nie tak mocno jak wtedy. Bo wtedy wiesz co było na przyczepie. Wejdź na przyczepę. Może na przyczepie to zrobisz. Lepiej, wiesz? Ty na przyczepie są jakieś tam kawałki chyba. Wrzuć na przyczepę, no i wejdź, bo ja wtedy zrobię... O kurczę, byś go zabił. A on nie ma kasku założonego. I co? Udałoby ci się, Urban?
Ale za krótkie są.
Za krótkie. Poczekaj, ja ci wrzucę tutaj ten dłuższy.
O, ten jest długi.
O, jest.
O kurczę, dostałem w pysk.
<laughs>
Weź go złap. Nie, gdzie ja? W ogóle gdzieś poszedłem <laughs> do tyłu, do przodu.
Lec,
Czekaj.
jak się wciśnie strzałkę do przodu, nie, W, to się leci tak jakby do przodu.
Masz ją? O, weź sobie ją tak połóż na płasko, tak jak ja zrobiłem i z przyczepy. Może z przyczepy lepiej ci poleci. Bo ja wtedy na przyczepie to zrobiłem. No i próbuj. Idziesz do góry, ty idziesz. Elegancko, zobaczcie. Ale to fajnie wygląda, tylko że tak powoli idziesz. Unosisz się, Urban? A spadasz na dół, wiesz dlaczego?
O, ja spadam.
Bo jesteś na jednym krawędzi. Musiałbyś bardziej chyba na środek przejść.
Ale już wiem jak dlaczego, bo to lata jak się włoży drewno na drewno.
A może tak. To weź, nawrzucamy tam.
Ale ja tu miałem ten, taki jeden na drugim i jakoś poleciałem. Zobaczymy. Może nie wiem, czy mi się tu uda włożyć. O. Teraz może polecieć.
Ty, przerzuciłeś, no.
Chyba przerzuć.
Dobra, ja to wrzucę z powrotem. Dobra, panowie, zabierajmy się za robotę. Później jeszcze pod koniec może tutaj pokombinujemy z tym lewitowaniem. Tu trzeba będzie popchnąć.
Ups, coś chyba źle wziąłem.
Bardziej na środku chyba.
No.
Wiesz co?
Ale miałem na środku, ale wyjechało. Ale nie, nie miałem dobrze złapane.
Nie, to nie jest na środku, jest to tak w 1/3.
Ale wcześniej miałem tak na środku.
I co, elegancko wchodzą na ten wagon?
Nie wziąłem.
To trzeba będzie później chyba spinać pas.
No spokojnie, spokojnie.
O, widzę, już pasy są.
No idzie, idzie. Właśnie to jest fajne, bo nie wyleci od razu.
No. To jest fajne. Właśnie, czekajcie.
O, teraz pójdzie.
Janko, to już jest ścięte. Tylko że nie a chyba, że klina wytnij tam. No dobrze, weź to Urban chwyć, tylko tak na środku raczej. Dobrze, elegancko. Tu wszystkie takie duże. Janko, tylko takie grube ścinamy, wiesz, te mniejsze nie ma sensu się za nie zabierać.
Mhm.
No ale takie jak teraz trzymasz, to na przyczepę, nie?
No dobra.
Czekaj, ja tutaj jeszcze znajdę. Tu jest jeszcze takie grube.
Dużo jest takich grubych.
No, tu jest fajne miejsce, nie?
Ale tam na samochody trzeba uważać później jak pójdziemy. W tamtą stronę. Wziąć.
Zobaczymy, ile ten wagon wejdzie. Tutaj też tak dużo chyba ich nie wejdzie.
O, wejdzie, wejdzie.
Myślisz?
No. Tak po dwa z jednego drzewa są.
Po dwie kłody z jednego drzewa, no to trzeba będzie jednak trochę.
No to czasami trzy, zależy jak się tnie.
Tam masz jeszcze coś? O, tam są jeszcze.
Jeszcze dwie. Może dwie naraz zabiorę, nie wiem.
Tu jest chyba za długa ta. Nie, bo ta, nie, ta już jest przycięta była.
Dobra, dobra.
No, przyciąłem.
Weź ją chwyć. Ale kurczę, to mi się wydaje, że może być za długa. No zobaczymy. A nie, ona już jest przecięte.
A nie, ona jest przycięta. Ale to tamto na przyczepę.
No widzę, widzę. Dobra, ten to wezmę jeszcze, spróbuję na przyczepę to. O, ty, podniosę taką dużą.
Dobra, jedź sobie tam. Jedź tu spokojnie, obejdę się z tej strony. Janko, uważaj, żebym ci głowy nie rozwalił. Ty, ona jest chyba za szeroka. A, spadła mi.
Ale byłaby dobra.
Do lewitowania byłaby dobra. O, zobacz. Widzisz?
Lewitujesz?
Widzisz?
Ja ciebie podnoszę.
Podnosisz mnie?
<laughs>
Ja. Ty, poczekaj, ja ją spróbuję też złapać. Nie, ty nie mogę. A weź puść ją.
3, 4.
Ty, złapałem ją, ale spadłem, ale tak powoli spadłem.
Ale pomału spadałeś.
<laughs> Spadłem tak powoli. Poczekaj, jeszcze ja sam próbuję.
Dawaj.
Na przyczepę jest dużo, zobacz.
Nie, nie wiem, jak to kunę wtedy zrobiłem, że tak miło elegancko, wysoko poleciałem.
Na przyczepie idzie. Teraz zobacz sobie.
Janko, weź sobie wejdź jak chcesz. Albo zobaczę, jeszcze ja wejdę. Znaczy na przyczepie.
A to wycinamy?
Kurczę, nie mogę wskoczyć na tą przyczepę.
Te dosyć wysokie.
Czekajcie, z drugiej strony. O. Dobra. Ua! Nie, jakoś nie za bardzo mi leci dzisiaj. A, bo tu się... Podnoszę się? Nie, coś jest nie teges dzisiaj. Dobra, nie kombinujemy. W każdym...
Ale walnął drzewo, Janko. Mocno. Tu jest jeszcze takie duże.
Które?
Za tobą. Teraz jadę na nie. Tutaj właśnie.
Ono jest ścięte. Poczekaj, a nie, gdzie?
Tutaj. Chcesz co? Chcesz ładować? Nie wiem, czy tak miał.
Dobra, ja sobie trochę poładuję.
Musisz walnąć.
Dobra, podjadę, walnę.
Ja uciekam.
Ale w którą mańkę? Dobra, tak, w bok.
Dobra tam. O.
O, poleci na mnie.
O, żeby na ciebie nie poleciał.
Uciekłem.
Ładnie poszło.
Jeszcze jest jedno ścięte, co ja wiem, że ja ścięłem. I ono jest dokładnie w tym miejscu gdzieś. Gdzieś tutaj jest. Chyba... No takie wrażenie, on się przychylił, ten traktor. Dobra, tu jeszcze to drzewo. O. O kurczę, no traktor mi spadł. Nie, uciekłem, zdążyłem. Tak obok upadło. Urban, tam już zrobiłeś? O, dobra, już jadę.
No, te będą dobre.
Czekaj, muszę sobie to
Na przyczepę.
zmienić widok, bo tu za wysoko. Dobra, gdzieś tutaj jest chyba w połowie przycięte, tak mi się wydaje.
Tutaj jest przecięte. O, dobrze.
Dobra.
Że będzie dobra, albo za długie?
Zakręćmy.
Raczej będzie dobra.
Tylko jak ja wyjadę, bo tu jest chyba drzewo obok. Czekaj, czy...
A, obydwa, dwa drzewa.
O, zahaczyłem, no. Czekaj, będę musiał jakoś to tak zrobić. O, udało mi się. A teraz jest... O!
<laughs>
Ty, one... Ja myślę... <laughs> One było ścięte, ja myślałem, że ten...
A ja mówię, ale złamał drzewo, nie?
<laughs> Ja taki złamałem drzewo.
Takie chude było to.
Ale tutaj jest dużo tych wysokich takich drzew.
No, to mówię, idealne miejsce, dlatego ja już wcześniej byłem i mówię, kurczę, to jest naprawdę idealne miejsce na to. No dobrze, to sobie teraz tak.
Leci!
Gdzie?
Ojo.
No, tam będzie ciężko ściągnąć to. Dobra.
Chyba że je chwycisz i tego wyciągniesz tak bardziej.
Wyciągnąć chcesz? Dobra, to ja poczekaj, ja spróbuję tam pojechać.
To ty je wyciągniesz może.
No, ja je wyciągnę.
Podniesie raczej. Takie całe. Tak, żeby tylko je przepchać.
No.
I tak do tyłu ja pociągnie, o i będzie dobrze.
Ciekawe, czy ja je chwycę. Nie chcę chwycić. O nie, chwyciłem! Ale idiota, a ją wypuściłem ją.
U mnie nie.
Teraz nie widzę, bo gałęzie są.
Czekaj, to zetnę.
Dobra, o, teraz dobrze mam ten. Widzę, bo tu są te, wiesz, takie drzewka. Ja nie widzę w ogóle, czy ja chwytam to, czy nie. Dobra, chwyciłem.
Jeszcze trochę do przodu. Nie, albo niżej. O, i do tyłu.
O kurczę, całe drzewo.
Patrz.
Ty, bo tam...
I podnosi!
Co? Zobacz, całe drzewo wytargałem.
I normalnie jeszcze go nawet nie uniosło, nie? Ja.
O, sorry, sorry, Janku, kurczę. Dobrze, że kask miałeś, widzisz, chłopie. <laughs> Nie wchodź pod tą kłodę. <laughs> O kurczę, Urban. Na Urbana spadło, ja cię kręcę, sorry Urban.
<laughs>
Mam nadzieję, że nie będziesz miał jakiegoś uszczerbku <laughs> na tym i że będziesz, że po tym wypadku będziesz dalej mógł czytać.
Mam guza.
<laughs>
<laughs> Powiem pani, że nie umiem.
Że nagrywałeś odcinek i ci Anton wrzucił kłodę na głowę i... Nie...
I nie umiem czytać. Dobra, czekaj teraz. A tutaj to jest takie grube, a takie małe się zrobiło. A nie, ono jest długie. Ty też musisz wytargać chyba.
Które?
Albo je chwycić.
Gdzie?
Najpierw je tutaj A nie, ona jest za drzewem. Myślałem, że jest.
Jakby co, to tu jeszcze jest jedno, nie?
Tam jest ścięte.
Właśnie jest dużo. Wszystkie są pościnane.
Przy pociągu.
Właśnie teraz.
Tu jest już kawałek gotowy do zabrania. Ile tych drzew się tu narobiło.
Ale drzew teraz jest.
No bo tu kurczę elegancko miejsce jest na drzewa i one są duże. Dobra.